Farma, kurwa.
Ten Big Dog, kurwa.
Big Mami.
Czy jak on tam ma?
Dobra, tak.
Big Mami. A ja lubię farmę.
No, rolnik z siebie, wiemy. A długo tej nie grałem mapy.
Ale jest fajne.
<clears throat> Idzie. Kurwa.
Znowu ta babka to się teleportuje, nie?
No się tepnęła do mnie.
Oślepiłem ją. Ale skąd ona w ogóle wiedziała, gdzie ja jestem? To jest kurwa ciekawe.
Idziecie do mnie, ja się leczę.
Ej, jestem pod paletą, ktoś podejdziesz? Ktoś podejdzie szybko? Paletę puścić po prostu. Jak mnie podnosi, to wtedy paletę.
Chodź do nas, albo...
Nie, nie, jestem pod paletą. Kamp się, kamp się, kamp się.
Znaczy nas tu jest trochę dużo.
Kamp się, kamp się, kamp się. Za dużo was. Poszło go gonić. O ja.
Mnie goni.
Czekaj. No. Podnosi go, dobra.
Idzie mnie uratować.
Możecie kilnąć? Kilnąć szybko? Lipa. Odejdź, odejdź, odejdź.
Sorry. Au.
Chodź mnie leczyć. Do domu.
Siemu. Co ja zrobiłem teraz, nie wiem.
Uleczył się. To też ogarnia trochę i trzeba tutaj slalomiki pierdolnąć.
Nie, ja zjebałem trochę. Trochę bardzo.
Znowu Olek.
Ona zupełnie w drugą stronę idzie, nie?
Ja cię mogę leczyć, musisz się ten.
A rozwala silnik.
Mateusz?
No.
Ja cię mogę.
A.
Wtedy nie tracisz apteczki. I weź mnie i idziemy po Olka.
Ja ją widzę cały czas.
Dobra. Ten gość robi silniczek. A blisko ciebie?
I nie, ona idzie w wasze lewo. Już jej nie widzę.
No rozjebała to suka.
Nie mamy silniku w ogóle.
No kurwa. To mi się coś zbliża. Bo słyszę, kurwa.
Dźwięk.
Tak.
Dźwiękonaśladowczy.
Kurwa! Ale mnie trafiło. Nie!
Wiesz, jak na nią próbować grać? Idź w jedno miejsce, jak widzisz, że się teleportuje, to jakby zupełnie zmień miejsce, do którego chcesz iść. Chcesz iść w prawo, to zmyłka i w lewo nagle robisz.
A, ale dostałem, kurwa, fikołka takiego, że ja nie. Ty, no normalnie wiesz, clothesline i kurwa, fikołka wyjechałem, nie?
<laughs> Jak ona się tepnie,
Jabłko, połóż się. Nie siedź tu, bo Jabłkuś.
ja to będę miał totem, który będzie nas
Weszła do domku obok mnie.
Dobrze, do piwnicy.
Cały czas tam jest?
Nie wiem.
Ale trzeba pomóc Mateuszowi, trzeba go ściągnąć.
No ja jestem obok.
I uleczyć. Piara mnie goni? Ona jest obok mnie, kurwa. Aha, to mnie trafiło, ty szmato pierdolona. Ciekawa akcja, ty. Ciekawe. Głupia kurwa tempa. No nie wiem, no ona się może 5 razy steleportować, nie? Ja pierdolę. Ej, idzie do was, trzeci robię silnik.
Kopię silnik.
Tepa się gdzieś.
Jak stąd wyjść? Ja nie mogę wyjść!
Niszczy paletę. Tak.
Lipa.
Na chacie jest.
Kurde, widzimy.
Zajebała kurwa już.
No.
Mocno jest też, no.
Do chaty weszła.
Mam jeden silnik, a tyle haków już. Gdzie jest ta losowa typiara? Ona nic nie robi. Czasem, bo to jest też o rangę, nie? Tam potem na końcu to pokazuje do rangi. Czasami nawet jak przegrasz, a dużo w meczu zrobisz, czyli tam jeszcze dużo silników, kogoś ściągasz, coś tego, to i tak jesteś na plus.
Pierdolę, ona tu jest gdzieś.
Idzie, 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 idzie. Chodź, chodź, tu. Ona cię widzi?
Goni mnie. Róbcie.
Kurwa. Róbcie silniki, no. Dobra, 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 dobry slalom. Rób te silniki, rób te ile możecie. Widzicie?
Kurwa, ale dobra, trochę czasu kupiłem.
Tylko że ty już nie żyjesz.
Tak.
Kurde, szkoda.
Ale dużo czasu kupiłem.
To jest u góry na domku?
Ten typ.
I ten silnik, który koło mnie, to jest prawie skończony.
No właśnie wiem, no. I nie wiem, czy go Olek nie robił.
On go trochę skopał.
Ja nie wiem, czy go...
On go trochę...
No to... To nie jest chyba ten... To został ostatni.
Nie, my z Olkiem robiliśmy przy domie i tam koło mnie jest prawie skończony, co ja go robiłem.
Tak, ja wiem, bo byśmy robili go razem, jest tam końcówka. To jest końcówka silnika.
Tak. Co ja coś tutaj zagrałem? Zobaczmy, jak mnie oceniła gra.
Gra na czas.
No, zagrałem się tu za 11 koła. Dobra, obejrzymy to.
Dobrze. Olek, znajdź ten silnik. Ty go robisz od nowa.
On jest obok mnie gdzieś ten silnik.
No ten typ robi jakiś.
Dobra, dobra, róbcie inny, bo ona mnie goni.
Wyrobić... Dobra. Przecież tam jest praktycznie skończony, tam jest kurwa picimetr.
Serio? Skąd ona wiedziała mnie?
No to jest ten, tylko skopany trochę i się cofnął.
No, cofnął się lekko.
A ja pierdolę, na okno zablokowała.
Dobra, ja zdążę zrobić, bo ona się zaniesie.
No, zaniesie obok.
Teraz Maro musi silnik skończyć.
A jeszcze jeden silnik.
Ale... O nie! Uderzyła go, koniec. Maro. A tam ma dużo skończonych.
Kurde, nie wiem, gdzie on tego ma.
No gdzieś tam. Czekaj.
To jest apteczka?
Ja się zmienię na Marka. A Marek ucieka! Marek się nie dał.
Ty biar tu mam. A, dostałem. Zajebiste. Wręcz zaiste bym powiedział. No nie, no Marek, kurwa, podejdź tu.
Marek.
By paletę spuścił, bym ją uratował. No jest przypał, no bo kurwa, ona już teraz ma 1 na 2, jeden silnik do zrobienia, raczej bez szans. Kurde.
Chyba że włas poszuka.
No nie, no gdzie jest włas?
No jak zginiesz?
Ona chyba nie wie. Halo, Marek? Marek, halo.
Nie, on nie przechodzi nawet do ciebie.
Marek. Ja tu zaraz wykituję. No nie, no Marek. Serio, nie pomożesz?
Ja tu wszystkie spacje trafiłem.
<laughs> Do szafy.
Do szafy, no.
Marek w szafie jest.
No nie, no kurwa.
Marek.
Nie, no masakra. Chłopcu do szafy wszedł zamiast
A czemu ty nie ten, nie puściło?
Czemu co? Bo ktoś musi mnie ściągnąć.
I ty musisz walczyć z tym, kurwa.
Jak cię już masz drugi hak, to już musisz walczyć. Jak nie trafiasz spacji, to cię szybciej to rozpierdoli, nie? A chłop zamiast pomóc, to się schował do szafy i teraz liczy, że ugra 1 na 1. W sensie, no mnie jakby wyrzucił, mogę spectata dać, co Marek robi. Teraz jak ma 1 na 1, to albo musi sobie otworzyć bramę i uciec nią, albo poszukać właz, który jest losowo postawiony na mapie. Nie wiadomo.
Nie no, właz chyba zamknęła, nie?
Aha, no i teraz właz zamknęła, bo kto pierwszy znajdzie, ten wygrywa tak naprawdę. Teraz musi tylko bramę otworzyć. Teraz ma szansę otworzyć jedną z dwóch bram i uciec. Tylko że ona się może teleportować między bramami, więc...
Skąd wiesz, że zamknęła włas?
Bo... Patrz, tu był właz.
No.
Przeszła po włazie, czyli... Bo się czas zaczął pojawiać u góry. Jak się czas zacznie pojawiać, to znaczy, że zamknęła właz i masz wtedy tyle czasu na otworzenie jakiejś bramy.
On ma klucz.
Ona ma klucz do...
Iły!
Ja pierdolę.
Wygrywamy!
Ona sobie wzięła w ekwipunku klucz do włazu, czyli nawet jeżeli ona zamknęła mu właz, to on sobie go to odkluczył po prostu.
<laughs> No i wygrywamy tę gierę i 2 na 1.
Także... Co mówisz?
To dwa razy przeszedł, no i się cofnął.
Ja chciałem tylko zwabić ją do siebie, że wiesz, że ona